Bracia i siostry, dziś w tych czytaniach Bóg przypomina nam o celu naszego życia, godności ludzkiego istnienia, o świętości i <clears throat> zwykło się widzieć w tym, co powiedziałem, w samej świętości człowieka coś bardzo niebotycznego, nieosiągalnego, może nawet obcego normalnemu życiu, ale jest wręcz przeciwnie. Przynajmniej pierwsze czytanie, jak również Ewangelia pokazują ludzi szczególnie dotkniętych przez cierpienie. Te błogosławieństwa, które przed chwilą odczytał diakon, to są właściwie rodzaje cierpienia, które spotykają większość, może nawet wszystkich ludzi, nie wiem, ale na pewno większość. I ubóstwo, i płacz, i smutek, i samotność, niesprawiedliwość. Podobnie w pierwszym czytaniu, w tej wizji Jana Ewangelisty, Jan pyta się anioła, kto jest tym orszakiem, kto wchodzi w skład tego orszaku, który widzę wchodzący do nieba z tymi palmami w białych szatach. I anioł mu wyjaśnia, to są ci, którzy wychodzą z wielkiego ucisku, nawet nie z jakiegoś tam ucisku, tylko z wielkiego ucisku. I można odnieść wrażenie, że chrześcijaństwo jest religią propagującą albo proponującą człowiekowi cierpienie, ale jest właśnie wręcz odwrotnie. Jest to propozycja Boga. To, w czym jesteśmy, nasz Kościół, jest szansą, żeby uratować cierpienie, żeby cierpienie nie stało się bezsensownym doświadczeniem człowieka, w którym człowiek w swoim upokorzeniu traci swoją godność, traci szacunek do samego siebie albo jest pozbawiony tego szacunku przez kogoś. I oto widzimy taki orszak jakby arystokratów w pierwszym czytaniu, który wkracza do nieba w jakimś triumfalnym pochodzie i okazuje się, że są to ludzie, którzy właśnie w życiu przecierpieli ubóstwo, smutek, niesprawiedliwość, odtrącenie. Krótko mówiąc, mają takie nieudane literacko życiorysy. Nie nadają się na to, żeby być bohaterami wielkiej twórczości.
Ale Bóg ich wyróżnia, nawet w ich cierpieniu, nadaje godność temu cierpieniu, nadaje jakiś arystokratyczny rys. Są jakby pierwszym szeregiem w niebie. To jest bardzo piękne. To jest to piękne. To jest piękno, które Pan Bóg nadał temu, co jest takie najtrudniejsze w ludzkim istnieniu. On nadał temu charakter uświęcenia, czyli piękna nad pięknem. Bo uświęcenie jest takim rodzajem, takim gatunkiem piękna najpiękniejszym. To nie jest takie powierzchowne piękno, harmonia kształtów, czy jakiś blask doskonałości, ale jest to odbicie samego Boga, czyli kogoś, kto jest poza stworzeniem. I oto Bóg nadaje takie rysy uświęcenia, piękno nad pięknem, komuś, kto jest właśnie tak złamany przez życie, odtrącony, sam nie widzi w sobie niczego pięknego, niczego wartościowego. Jakiś przedziwny paradoks, jakaś sprzeczność, która pogodziła się w idealnej harmonii. Bo to możemy nazwać jakimś uświęceniem w chrześcijaństwie. Być może ty i ja myślimy sobie o swoim własnym cierpieniu, albo ty może myślisz o swoim własnym życiu, że ono jest takie banalne, pozorne, że jest niepotrzebne to cierpienie nikomu. Że życie wprowadziło cię w takie tory, w którym cierpisz wielki ucisk i nawet nikt tego nie fotografuje, nikt z tego nie robi wystawy, nikt z tego nie robi jakiegoś artykułu w prasie, nikt z tego nie nakręci filmu, nikt nie napisze książki o tobie. Twoje cierpienie wydaje się być takie zagubione we wszechświecie. Ale musisz uwierzyć w to, że jest ktoś, kto ciebie nieustannie monitoruje. Przepraszam za takie określenie. Jest to Bóg. I On widzi twój wielki ucisk i oczekuje od ciebie tylko właściwie jednego aktu woli. Żeby to wszystko, co przeżywasz, czy wydaje ci się być bezsensowne, czy wydaje ci się sensowne, albo po prostu to przeżywasz. Żeby w tym wszystkim, żeby temu wszystkiemu nadać charakter oddania się Bogu. Bo powiem też tak bardzo prosto. Ja mogę mieć w dłoni swojej zwykły kamień, nie diament, nie rubin, nie nawet kawałek grudkę złota, tylko zwykły kamień, taki otoczak, który się tylko depta.
Ale jeśli ja ten kamień ofiaruję Panu Bogu, to on staje się boski. I moje serce może być wcale nie złote, wcale nie drogocenne. Może nie być wyjątkowe. Może twoje serce jest właśnie takie kamienne, nawet otoczone niczym, nicością, bezwartościowością, popękane, połamane, ledwo bijące. Ale jeśli ty je ofiarujesz Bogu tak naprawdę, to staje się boskie. I to nam ofiaruje przestrzeń, którą my nazywamy Kościołem. Bóg daje nam taką przestrzeń, gdzie takie gesty naprawdę naturalnie stają się faktami, wydarzeniami. Że tutaj już nie mamy do czynienia z jakąś metaforą, przenośnią albo marzeniem, pragnieniem. Tylko jeśli ty naprawdę ofiarujesz swoje życie takie popękane, połamane, niepotrzebne, nieliterackie, nie nadające się do sfotografowania, to Bóg je czyni świętym. I to jest piękne, że taki gatunek piękna nadaje się nawet najbrzydszemu życiu. I to jest piękne z powodu Boga, z Jego przyczyny. I zobaczcie, bracia i siostry, dzisiaj w tych czytaniach, oprócz tego charakteru, o którym przed chwilą mówiłem, tego gestu, jaki nam Jezus ofiarowuje przez swoją mękę, naszej męce, takiego przebóstwienia naszej męki życiowej. To jest jeszcze to drugie czytanie i chciałbym jemu też poświęcić chwilę czasu, bo ono też odpowiada za nasze uświęcenie, czyli takie upodobnienie do piękna Boga. Takie skromne czytanie, które już 3 minuty po przeczytaniu można zapomnieć. Słowa, które nie brzmią jak doskonała kompozycja. Słowa takie bardzo proste, ja je przypomnę. Jan w swoim liście dzisiaj w drugim czytaniu mówi, tak do nas mówi po prostu, popatrzcie, tak jakby chciał powiedzieć przekonywująco, zwróć na to uwagę. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Czyli poświęć chwilę czasu, żeby przekontemplować to, żeby się zastanowić, jak Cię Pan Bóg kocha. Bo akurat jest ten dzień Wszystkich Świętych, być może również Twój dzień, bo może nie wiesz nawet, że jesteś osobą naprawdę świętą.
Popatrz, jak Bóg cię kocha. I on mówi dalej, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. I w tekście biblijnym nie ma cudzysłowu w tym miejscu. Pomyśl tylko przez chwilę, zostałeś nazwany, zostałaś nazwana dzieckiem Bożym. I on mówi dalej, żeby nikt nie miał wątpliwości i rzeczywiście nimi jesteśmy, dziećmi Bożymi. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, tak pięknie Jan mówi do nas w tym liście sprzed 2000 lat, umiłowani. Obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, czy mówi, już jesteśmy dziećmi Bożymi, obecnie, teraz. Ale jeszcze się nie ujawniło, jeszcze się nie objawiło, nie odsłoniło się to przed naszymi oczyma duszy i ciała, czym będziemy w przyszłości. Pomyśl tylko w tej chwili, czymś pięknym jest to, że Bóg mówi do ciebie, moja córko, czy mój synu, moje dziecko kochane. Nie? Ale to jest jeszcze za mało. Bogu jest jeszcze za mało na taką miłość do ciebie. Nie? Pomyśl przez chwilę, że jeszcze się nie ujawniło, czym ty będziesz, bo to jest jeszcze za mało. Że On do ciebie mówi, synku, czy córeczko, czy dziecko kochane, że to jest jeszcze za mało. Wiemy, że gdy się objawi, Jan mówi, że kiedy się objawi ta tajemnica, czym my będziemy w przyszłości, będziemy do Niego podobni. Podobni? Podobni do Boga? Jak można być podobnym do Boga? Bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Stwierdza więc, że samo spojrzenie Bogu w oczy, w twarz, tak, bez wszelkich zasłon, sprawia, że człowiek staje się podobny do Boga. Że samo kontemplowanie prawdy w Jego obliczu czyni nas podobnymi do Niego. Nic wielkiego, po prostu popatrzeć Bogu w twarz. Tak jak się patrzy prawdzie w oczy. I on mówi dalej, bo ujrzymy Go takim, jakim jest, a każdy, kto pokłada w Nim tę nadzieję, uświęca się. Uświęca się ten, kto wierzy w to, kto w Nim pokłada nadzieję, a nie w Nie analizuje faktów swojego życia w tym znaczeniu, że porównuje je z życiorysem jakiegoś bohatera czy jakiegoś wielkiego człowieka, tylko mówi, ja pokładam w tym nadzieję, Panie, że nawet moje to popękane, kamienne istnienie, moje serce, jeśli oddaję Tobie, to ono staje się naprawdę boskie. I nawet jeśli ja nie jestem kimś, do kogo ktoś mówi, moja córko, mój synu, moje ukochane dziecko, jeśli nawet w życiu nie usłyszałem takiego słowa przyjemnego, miłego, czułego, no to Bóg mi takie słowo mówi. Ja pokładam w tym nadzieję, że tak mnie Bóg właśnie traktuje. I On mówi, to mnie uświęca, mówi Jan. To nas uświęca. Ta wiara, że On nas tak kocha. Pomyśl przez chwilę, czy w tej chwili rozważanie, to wieczorne medytowanie tego Słowa Bożego otwiera Twoje serce na taką wiarę, że Ty ufasz w to, że tak jesteś Jemu drogi i droga. I że wystarczy Twoja wiara i ofiarowanie swojego życia Jemu, bez względu na to, jakie ono jest. A to Cię już uświęca. Ten tekst odsyła nas do najbardziej powszedniego, najbardziej nam znanego doświadczenia obcowania z Bogiem. Po prostu do modlitwy. Ale czyni to zwykłe doświadczenie bliskości z Bogiem czymś niezwykłym, bo nadaje charakter modlitwie wyjątkowy. Mówi, to jest wpatrywanie się w oblicze Boga. Obcowanie dziecka z Ojcem i nawet czymś jeszcze więcej. To odsłania przed nami taki rodzaj modlitwy, w którym sycisz się tym, że ktoś cię kocha. I wierzysz w to, że ktoś cię kocha. I cieszysz się tym, że ktoś cię tak wyjątkowo kocha. Bezwzględnie, bezwarunkowo. To jest coś, co jest koniecznie potrzebne, aby modlitwa była uświęcająca, czyli żeby była w istocie rzeczy modlitwą. Żeby nie była paplaniem, obowiązkiem, skazywaniem karty obecności, uspokojeniem sumienia neurotycznego, tylko żeby była naprawdę modlitwą. Że ty patrzysz komuś w twarz i wierzysz, że to oblicze cię kocha, że się do ciebie może nawet delikatnie uśmiecha, albo z tobą delikatnie się smuci, a może nawet bardzo cię współczuje. Ale jest z tobą. Bóg.
Taka bliskość z Nim sprawia, że człowiek przeistacza się z istoty religijnej w wierzącą. Może zaskoczyć to kogoś takie sformułowanie. Bo wiecie, bracia i siostry, można być religijnym, ale nie za bardzo wierzącym. Bo można mówić do Boga tak: Panie daj, Panie proszę Cię, Panie zmień to, Panie zrób to, Panie idź tam, Panie zejdź teraz z nieba, Panie wyjdź teraz z ziemi, Panie przejedź teraz tam, albo pójdź tam, albo popraw to, albo zmień to. I w takiej modlitwie większość ludzi wzrasta i myśli, że jest to piękny akt albo właściwy sposób traktowania Boga, ale sami przyznacie, bracia i siostry, że w ten sposób traktujemy Boga jak lokaja. I właściwie sami jesteśmy wtedy bogami, a On jest naszym sługą. Owszem, On jest w stanie Piotrowi umyć nogi, brudne nogi. On jest w stanie umrzeć na krzyżu. On jest w stanie przebaczyć najgorsze grzechy. Ale On jest Bogiem, a nie my. I istota religijna, osoba religijna właśnie tak traktuje Boga. Panie daj, Panie przynieś, Panie pozamiataj, Panie teraz zrób to, Panie teraz zmień moje życie, Panie teraz nadaj mojemu życiu taki charakter, bo mnie się tak podoba. I w tej modlitwie On spełnia naszą wolę. A jak wiecie, nawet w tej najprostszej modlitwie Ojcze Nasz, sami to nieustannie powtarzamy dzień w dzień: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Bóg lepiej wie, co jest dla nas dobre. Musimy Mu ufać. Dlatego człowiek wierzący mówi do Boga inaczej. Panie, co jest Tobie miłe? Panie, co mam uczynić? Panie, co dzisiaj do mnie mówisz? Człowiek wierzący przypomina dziecko, które się ogląda za siebie, wykonując jakąś czynność i patrzy, jaka jest reakcja ojca, czy jest zadowolony. Albo nawet wprost pyta swojego ojca, co mam uczynić, co mam zrobić, tato, żeby ci się spodobać. Żeby być szczęśliwym z tego powodu, że ty masz we mnie upodobanie. O, to jest człowiek wierzący. I w modlitwie doświadczamy tego przeobrażenia. Powinniśmy doświadczyć tego przeobrażenia z istoty religijnej w wierzącą. Kiedy ktoś jest wierzący, to nie jest sposób, żeby nie był religijny. Ale kiedy ktoś jest tylko religijny, może mu umknąć to, co nazywam wierzący.
Pomyśl, w jaki sposób, jakie masz odniesienie do Boga w modlitwie? Czy raczej nasłuchujesz Go, czy Mu rozkazujesz? Czy interesuje Cię to, czy się podoba Jemu Twoje życie? Czy raczej ciągle Go zaprzęgasz do wagonu swoich pragnień, marzeń i każesz Mu robić to, co Tobie się wyobraża? Nie znaczy, bracia i siostry, że Bóg nie spełnia naszych próśb, ale można Go uczynić jedynie spełniaczem naszych próśb. Można nie zrezygnować ze swoich planów, a jak widzicie, każdy z nas ma tylko dwoje oczu i jeden punkt widzenia. Mamy bardzo ograniczone poznanie rzeczywistości. W Apokalipsie w 4 rozdziale, tam przy opisie tronu Boga, gdzie stoją najświętsze istoty i cherubinowie, są opisane istoty, cheruby, aniołowie, pewien gatunek aniołów. I w taki przedziwny sposób ten sam Jan Ewangelista opisuje ich ciała, jeśli można w ogóle mówić o ciałach, ale tak zmaterializował ich duchową obecność i mówi, że cheruby miały pełne oczu były. I wewnątrz i na zewnątrz, z tyłu i z przodu. Aż trudno sobie coś takiego wyobrazić. Ciało, które jest nieustannie z każdej strony utkane oczami, jak jakimś haftem, nie? Chciał przez to wyrazić Jan Ewangelista to właśnie, że im bliżej się jest Boga, tym lepiej się widzi rzeczywistość, jakby z każdej strony. Natomiast my poznajemy ją tak tylko linearnie właściwie, tylko intelektualnie, czasem trochę uczuciowo. No i tak może kilkadziesiąt kroków najwyżej do przodu. Bóg, który widzi wszystko, wie, co jest dla nas dobre. I dzisiaj w tym temacie uświęcenia też zastanówmy się, czy nie lepiej byłoby od dzisiaj powiedzieć Bogu tak: od dzisiaj, Panie, niech się dzieje to, co Ty chcesz, bo Ty lepiej wiesz, co jest dobre. Ja Ci ufam, że mnie nie skrzywdzisz, że nie zrobisz mi nic złego. Ja się zdaję na Ciebie, tak jak mówi psalm, powierz Panu swą drogę, a On sam będzie działał, On sobie poradzi. Bez poprawek, bez dyrektyw. On wie, co jest dobre. Gdzie indziej jest powiedziane, nie musicie wszystko mówić Bogu, bo On lepiej wie od was, co jest wam potrzebne. Powiesz, no to po co się modlić, skoro On lepiej wie? No właśnie po to, żeby Go nasłuchiwać, żeby samemu nie rozminąć się z tym, co On nam wprowadza w życie. Żeby rozczytać dobrze tą instrukcję, ten plan, tor. Pewien tor nawet, ośmielę się powiedzieć, pewnego przeznaczenia, czy gatunku przeznaczenia, jaki każdy z nas ma w tym życiu. Nie jest to przeznaczenie, które jest determinacją nieuniknioną, koniecznością losu, ale jest to przeznaczenie do chwały. To jest raczej propozycja.
I teraz, żeby rozczytać to, jakie jest powołanie mojego życia, jakie jest przeznaczenie mojego życia, czy ja dobrze idę, to trzeba ciągle Go pytać w modlitwie, czy to jest dobre, co Ty chcesz, jaka jest Twoja wola, co Ci się podoba. Służy nam do tego w modlitwie również Biblia, Pismo Święte. Jest bardzo trudno dogadać się z Bogiem, kiedy się nie rozumie Jego języka. A Jego język stał się nawet ludzkim językiem, czego mamy dowody w Pismach Świętych. Jeśli więc nie znamy Pisma Świętego, bardzo trudno bez tego słownika wyrazów obcych z Królestwa Niebieskiego porozumieć się z Ojcem, który jest w niebie. On nam ten słownik wyrazów boskich zostawił, Pismo Święte. Powinniśmy do tego często zaglądać, żeby wiedzieć, co On mówi. Co On mówi przez wydarzenia, co On mówi wprost w tekście biblijnym, co On mówi nam przez pewne fakty z naszego życia, co On nam mówi przez naszą historię, co On nam mówi nawet przez sny, i nawet przez lęki, i nawet przez nadzieję, i nawet przez marzenia, przez szczęście i nieszczęście. Co to wszystko ma znaczyć w naszym życiu? Och, bez Biblii naprawdę nie rozumiemy samych siebie, nie rozumiemy swojego życia. Bez modlitwy nie wiemy, gdzie iść. A przecież to życie w Jego oczach jest tak drogocenne, że jak widzieliśmy tutaj w tych pierwszych czytaniach, bracia i siostry, w pierwszym czy w drugim czytaniu, On chciałby, marzy o tym, żeby uczynić z nas ten orszak arystokratycznie wkraczający do nieba. W takim majestacie swoich zranień, w tym lśnieniu, w tym blasku uświęcenia, nawet w tych wydarzeniach, które są najhaniebniejszym cieniem naszych kroków. On ma taką wolę, żeby przemienić wszystko, co najgorsze, w to, co najlepsze. Płacz w uśmiech, smutek w radość, nieszczęście w szczęście, śmierć w życie, głód w nasycenie, bezsens w nadsens. Jaka wola Boża jest piękna, bracia i siostry. Jak On bardzo by chciał, żebyś ty był lub była w niebie, czyli w szczęściu. No bo cóż to jest niebo? Szczęście. I to nie jakieś szczęście, które przemija. Szczęście, które łatwo można stracić, bo takie jest obdarzone czy naznaczone lękiem. Ale szczęście, które nigdy nie minie, które po prostu ciągle będzie wzrastać. My to nazywamy niebem. Wierzymy, że coś takiego nastąpi. Nie wierzymy w to, że życie jest jedynie cierpieniem. Wierzymy w to, że cierpienie może rozpocząć proces, który skończy się w nieustającym szczęściu. Taki jest Bóg. Wierzymy w takiego Boga, który wszystko może zrobić dla ciebie, Żebyś Ty był wiecznie szczęśliwy. I co do tego jest potrzebne? Ofiarowanie Jemu życia? Oddanie Mu tego kamienia popękanego w Jego dłoń, żeby stał się boskim? Taka modlitwa, w której mówisz Mu: Ojcze, co Tobie się podoba? Taka modlitwa, w której Ty nie rozkazujesz Jemu, tylko chcesz wykonać Jego wolę, bo ona jest najlepsza dla Ciebie. Taka modlitwa, w której Ty patrzysz Jemu w twarz jak dziecko Ojcu i cieszysz się, sycisz się tym widokiem twarzy, która jest zadowolona z Ciebie. Bo Go słuchasz. Jak niewiele jest potrzeba, żeby więcej niż wszystko przeżyć w Królestwie Niebieskim. I bracia i siostry, życzmy sobie tego dzisiaj, tego wieczoru. Wszyscy sobie tego życzmy, bo Bóg sobie tego najbardziej życzy, żeby Twoje życie było nieskończenie szczęśliwe. I nawet jeśli w tej chwili przeżywasz dramatyczny moment swojego istnienia, zakręt, który wydaje Ci się być nie do wyrobienia dla Ciebie, krawędź, która straszy Cię tym, że za chwilę padniesz w otchłań bezdenną i nic już Cię nie uratuje. To pamiętaj, że jest Bóg, który wszystko może zmienić. Że czasem wystarczy jedna chwila, jedna minuta, jedna godzina, żeby wszystko się zmieniło. Ta jedna chwila, ta jedna godzina, ta jedna minuta może jest właśnie teraz. Kiedy siedzisz tu w ławce, myślisz o Bogu, o sobie. Zobacz, to są najlepsze, najkorzystniejsze warunki, żeby powiedzieć: Panie, oddaję Ci moje życie. Co jest Tobie miłe w moim życiu? Chcę, żeby się działa Twoja wola w moim życiu. Chcę znać Twoje słowa, chcę wypełniać Twoją wolę, bo wiem, że Ty chcesz dla mnie szczęścia. Amen.